Wspominaliśmy dzisiaj Moonstone, prawda? Żaden inny stwór, czy nawet smok nie wywołał we mnie strachu, gdy jako dzieciak grając nocą po raz pierwszy w Moonstone nagle odskoczyłem od ekranu, bo pojawiła się ona. Tylko ta zmora nie dawała mi spokoju. To jest ten horror, który śnił mi się po nocach.